So my heart beat down. We fell in love as the leaves turn brown. When I met you in the summer, so my heart beat down. We fell in love as the leaves turn brown. When I met you in the
W tak uśmiechniętym czasie naprawdę cieszyć przy tym, co robimy, a szczególnie cieszyć przy tym, że pomagamy. Nie macie pojęcia, jak świetnie się bawiłem przy tych pięćdziesięciu odcinkach. Od dzisiaj wreszcie można się wszystkiego o mnie dowiedzieć.
When I met you in the summer.
Siemaneczko, witaj ziomeczku na moim kanale, ja jestem Remek.
In the summer.
Oh yeah, bitch.
When I met you in the summer,
Siemaneczko, witajcie ziomeczki w Goat Teamu.
down.
<laughs> Ziomeczki, są święta, tak, dzisiaj są święta wielkanocne. Siemanko, dzisiaj ostatni filmik z Crossa, tego, który mam, czyli K T M S X sto dwadzieścia.
Long as sky are blue, you act so
Tak, jest to specjalne widełko z multi, które do mnie wpadło. Jak sami zresztą w tle widzicie, nowy pokój.
So my heart beat down.
G T A jedynka! Siemaneczko, witajcie w Grand Theft Auto! Witajcie ziomeczki w kolejnym odcinku Q and A, a zarazem w mojej kotłowni. Rezi Backstage polega na tym, że będę wrzucał tu filmiki wszelkiego rodzaju.
When I met you in the
Ja jestem Remek, to jest Remek, a to ogólnie gra Turbo Dismo. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Remek, a to The Forest. trzy, cztery. Ja jestem Remek, a to filmik z okazji stu milionów wyświetleń. stu milionów wyświetleń. Hala Stulecia, Wrocław, dwudziestego szóstego lipca, spotkanie z youtuberami.
Wiem, że tego chcesz. Wiem, że chcesz kolejny odcinek Minecrafta! Tu, tu, tu. W tym filmiku pokażę wam fanarty, które dostałem od was, od fanów, od was na meetupie. Siemaneczko, ziomeczki, witajcie w Little Big Planet dwa, kolejnym odcinku, tym razem z Wiktorią. Zajebiście.
See the smoke when the sun shines. We will forever be faded under gold sky. Captivated in your cold eyes. We will forever be faded under gold sky.
Siemaneczko, <laughs> witajcie w Gang Beasts! Maneczko. Ja jestem Remek, a to kolejny odcinek z Des...
Captivated in your cold.
Wow! Ziomeczki, milion osób zasubskrybowało mój kanał. Także z tej okazji chciałem zrobić dla was babeczki. Dzisiaj będę oceniał top dziesięć gamingowych soundtracków, czy też kawałków, czy też po prostu na polski tłumacząc. No właśnie. Pioruńskie Q and A. Siemaneczko, witajcie ziomeczki w odcinku z fanartami, które mi wysłaliście. Witajcie, ja jestem Remek, a dzisiaj zagramy w niesamowitą grę Far Cry cztery. Przycisk, który dostałem, tak jak mówiłem, jest z okazji miliona subskrypcji. trzydziestego pierwszego grudnia każdy grosz zapłacony przez was zostanie przekazany na Wojewódzki Szpital Rehabilitacyjny. Siemaneczko, ja jestem Remek i chciałbym, chciałbym wam komuś kogoś przedstawić. Uwaga!
Siemanko, tak to znowu ja. Zakończenie dwa tysiące czternastego roku. Dzisiaj jest pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego. Trzeba się będzie przyzwyczaić do tego znów. dwa tysiące piętnasty. Jesus. Mimo wszystko, nie dość, że sam w sobie rok dwa tysiące czternasty był dla mnie, mam też nadzieję, że dla was zarąbisty, był mega pozytywny, były meetupy, były super filmy, były... poznałem mega wielu ludzi super pozytywnych i fajnych. Tyle się działo ostatnio, tyle niesamowitych rzeczy, szczególnie końcówka tego roku. Akcja charytatywna, którą zorganizowaliśmy wraz z moją ekipą, którą wymyśliłem wraz z moimi ziomkami, była strzałem w dziesiątkę, bo z wami pomogliśmy, pomożemy, dopiero teraz na dniach będziemy już to realizowali, dzieciakom i ogromnej ilości dzieciaków, bo sądziliśmy, że uzbieramy pięć, dziesięć, piętnaście tysięcy, to będzie sukces, będziemy zadowoleni, będziemy szczęśliwi. Uzbieraliśmy sto trzydzieści osiem tysięcy złotych na dzieciaki. To jest kosmos, jaką my mamy moc, to jest niesamowite, jaką my tworzymy potęgę, jaką, jaką jesteśmy niesamowitą grupą, która potrafi się zgrać i naprawdę zrobić coś niesamowitego, takiego naprawdę od serducha. Mam nadzieję, że dla was rok dwa tysiące czternasty też się zarąbiście zakończył, dla mnie mega pozytywnie, nie tylko dla mnie, też dla tych dzieciaków z tego szpitala. Jesteście mega, naprawdę odlot. Mam nadzieję, że nadal będziemy przez kolejne lata i rok dwa tysiące piętnasty tworzyć tak zgraną ekipę, tworzyć tak niesamowitą społeczność. I to jest nieważne, że jesteśmy młodzi, bo wszyscy w zasadzie w większości jesteśmy młodymi ludźmi. Ja też jestem gnojek, szczerze mówiąc. Wy, jesteście, nie, wy nie jesteście gnojki, wy jesteście młodymi ludźmi, ja jestem gnojkiem, ja się tak potrafię określić. I tworzymy coś tak zarąbistego. Jestem z tego zadowolony mega. Jesteście super, naprawdę. Koniec słodzenia. Mam nadzieję, że rok dwa tysiące piętnasty będzie zarąbisty. Trzymajcie się, bajo!